Cześć, witam Was serdecznie. To będzie krótki filmik dla najbardziej wymagających klientów oraz dla miłośników ładnych ogrodów. Dziś zaprezentuję korę sosnową, która na stałe wejdzie do naszej oferty, szerokiej oferty, bo przypominam, że mamy osiem rodzajów do wyboru. Natomiast ta kora jest to kora, której tak naprawdę no nie trzeba przedstawiać, trzeba ją pokazać. Jest to naprawdę sztos. Wśród kory jest to, no myślę, że Ferrari. Zapisy są bardzo długie, będziemy je dzisiaj realizować. Ciężko było je zdobyć z uwagi na brak surowców, natomiast udało nam się dotrzeć do źródła, które jest bardzo daleko, natomiast mimo tych upałów na pewno nie wy, wyschnie i będziemy ją mieli na bieżąco, to już wiemy. Także będziemy się obdzwaniać do Was, do tych z listy, którzy zapisali się na nią. Cierpliwi będą wynagrodzeni, a teraz pokażę Wam, co to tak naprawdę jest. To jest kora do dziesięciu centymetrów. Do dziesięciu centymetrów ręcznie wybierana, każdy kawałek jest ręcznie wybierany, to około prezentuje się ona po prostu znakomicie. Tak jak mówiłem, jest to kora dla najbardziej wymagających. Jeśli chodzi o e, wielkość, tak jak widzicie, między dziesięć, pięć do piętnastu centymetrów. Nie ma tu żadnych zanieczyszczeń, żadnych zabrudzeń. Typowo, typowo ładna kora, ręcznie wybierana, która no nawet wymaga, że tak powiem, ładnego ułożenia tą stroną, nie tą stroną, do góry. Ja już nie będę tutaj się bawił, natomiast tak jak widzicie, jest to naprawdę, no są kawałki i takie, i są kawałki takie, mianowicie między sześć do piętnastu centymetrów, tak to y, można sobie tutaj określić. Będzie ona nazwana jako Lux, mamy już jedną Lux, ale to są czterdziestocentymetrowe kawałki, które też ciężko było je pozyskać w tym sezonie, ale też ją będziemy mieli. Natomiast ta już od dzisiaj jest dostępna u nas, także co, dzwońcie do mnie, macie, macie numer, yy, mam jej pełno, wiadomo, będzie realizowana sprzedaż, która jest zamówiona, natomiast yy, myślę, że jest to kora godna uwagi dla najbardziej wymagających klientów. No i tyle, nie ma co dużo gadać. Cześć!